Kurwa mać.
Ale się minąłem.
Ławka jeden.
Minus.
Nice, baby.
Ławka i gdzieś za BS-em.
Edward.
To. I ławka.
I łapka.
Pięknie!
Pięknie radzi. Tak jest.
Easy.
Pałac, Radek, zrób coś na midzie, daj Dediemu pakę i Dedi pod A z tatą Radkiem. Na rampę, dawaj padę jeszcze raz pałac.
Ale smoki też rzucamy?
Nie,
Weź pakę, Duty.
Okej.
jak Radek piknie, to wjeżdżamy.
Leży.
Wjeżdżamy, wjeżdżamy na A.
Jest palący gdzieś.
Paka na CT.
Jest connect, connect.
Lekcie?
Jest, jest, jest. Schody teraz. Leży, leży, leży.
I ostatni gdzie?
Siema short?
Pakę ktoś musi kłaść.
Nie wiem, spot. Na short.
Idę do was.
O, no short jest, halo.
Jest short.
Kuchnia jeden na pewno.
Patrzę, kuchnię. Leży jeden, jeszcze jeden. Ostatni kuchnia. Exit jest, exit gdzieś. Ja jestem celowany.
Brawo.
No i pięknie.
Nice, pięknie.
No, seks.
Chodźcie tam.
Patrzę schody. Idźcie, idźcie, chodźcie.
Jest pod schodami jeden.
Jest ticket.
Ticket leży.
Schody jeden.
Smokuję CT.
Dawaj, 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 dawaj. Konektor jest.
Patrzę connect. Leży, leży, leży.
Ja mało chuj.
Dżungla za kurnikiem.
Ostatni brawo.
Pięknie, Radek, Radek. O to chodzi.
Secret to jest secret.
Zajebiście, kurwa, panowie.
Raszować.
O, ja podchodzę dwór.
Chowaj się, Patry, tutaj.
Czekaj, ja już idę spać kurnik.
Jest dwór, idą dwór, dwór, dwór.
Dwór?
Pięknie, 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 Radek.
Nice, nice, nice.
A, zajebali mnie.
Przebiegli?
Tak, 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 idą dwór.
Paka gdzieś tam była, outside.
Pakę mamy na outside.
Czerwony gdzieś, czerwony. Ale porobiłem teraz, ho, ho, ho.
Wiecie, outside?
Patrzę silos teraz cały czas.
Blisko jest przy mainie, uważaj, Daddy, uważaj.
Oż ty, Karol. Tak, przy mainie.
Blisko, masz blisko kolesia. Outside są,
Dwóch main,
Czerwona, czerwona
wszyscy są outside.
dwóch main.
jest.
Jeden pod mainem gdzieś. Mógł już wleźć A.
No jest A, kurnik.
Secret mogli też pójść już.
Secret jest na bank.
Jeden jest gdzieś jeszcze na dworze. Próbuję zejść secret.
No to na A nie ma, mogą wyjść na dół.
Spalony ma.
Hamo był gdzieś przy mainie.
Paka chyba wenty spadła.
Wy tak tupiecie? Dobra, leży hamo.
Pięknie, hamo minus. Gdzieś outside albo...
Pakę, mamy pakę, mamy pakę.
Z dworu, nie? Był ostatni.
No chyba tak, no.
Heaven może nam pójść.
Nie. Tata jest tutaj.
Nie, ja jestem.
Aha, aha.
Tata ma dwór.
Ja patrzę kurnik.
Chyba że od rampy gdzieś, nie wiem. Uważaj, tata.
Kurwa, nie wiem, gdzie on jest.
A tu będzie świr?
Mówisz, że od pleców?
Odwróć się od czasu do czasu, wiesz, kontrolnie.
Spoko.
Tak jak stoisz, to jesteś zasłonięty.
Ale on secret mógł przejść, czy nie za bardzo?
Ja.
Okej.
Sorry, kurwa.
Brawo.
Leżą, leżą, kurwa.
Jest, kurnik teraz wyjechał, Miles.
I kurnik wyjechał.
Bomba ma kurnik.
Paka, paka.
Hamo już dwór, nie?
No kurwa, ale po co to dałem?
Pierdolę.
No nie wierzę.
Ech. Kurwa, zeskoczył, idzie main.
Jebany, no.
Main idzie.
Jaki to jest przejebany.
O kur...
Main jest.
Main ciągle.
Niebieska jest. Ja niebie... Drzwi widziałeś.
I stoi,
Nice, nice.
Stawką.
Kościół.
Jeden kościół. Kościół, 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 kościół.
Kurwa, dobra.
Ale...
Kurwa z tym nożem.
Kurwa.
Ja myślałem, że on już był
Ale
Ale było, ale
kurwa
zajebiście patrzę, co ty
było.
ostatni.
grasz, to...
Nie, pit albo cmentarz.
O kurwa.
Pit albo cmentarz.
No cmentarz chyba nie. Pit, pit, jasne. Pit,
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 pit, pit, pit, pit.
przoduj.
pit ostatni, no. Brawo.
Easy, easy.
Lemon squeezy.
Zapisuję klipa, kurwa. Hehehehe.
Ale masz chujową tą ławkę.
Na kurwiator.
Ej, masz!
Jezu, bedarzy go.
Gdzie kurczę, kolejne?
Paka pod konek. O kurwa, Pago, co to?
Zajebiście, kurwa.
Ace to jest? Ace!
LOL, AWP, kurwa, może ja
Ojebał.